Malwina Szulc, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny. A dziś w serwisie dzikie wysypiska w Legnicy oraz świńska grypa ujarzmiona. Za oknem prawdziwa wiosna, ale niestety także i brud. Mieszkańcy Legnicy dzwonią do nas i proszą o interwencję. Tą kupą śmieci nikt się nie zajmuje. Zobaczcie Państwo sami, jak wygląda nasze miasto.
Zaczynamy od osiedla domków jednorodzinnych. Tak wygląda boczna ulicy Wrocławskiej. Rowy zapchane wszelkiej maści odpadami. Ktoś nawet zdecydował się wyrzucić lodówkę. A to już tereny zielone Legnicy za basenem na Radosnej. Sterta śmieci z remontów, gruzy i resztki materiałów budowlanych. W takim miejscu spacer wydaje się mało przyjemny. Straż Miejska zapewnia, że tematem śmieci się zajmuje.
Nasze czynności kontrolne wykonujemy już od, od stycznia. Podzieliliśmy miasto na rejony. Zgodnie z harmonogramem działania nasze będą trwały do października. W chwili obecnej skontrolowaliśmy już trzy z dziesięciu rejonów, to znaczy Góra Miasta, Piekary, Osiedle Ptasie, Wierzbiak, następnie Czarny Dwór, Piątnica oraz osiedla Asnyka, Drzymały, Białe Sady.
Mija blisko rok od śmieciowej rewolucji. Nowe prawo miało sprawić, że dzikie wysypiska miały zniknąć. Za śmieci odpowiadają gminy. I co? I chyba wiele się nie zmieniło.
Jest to nowy twór, uczymy się wszyscy działania na podstawie tej ustawy. No, te, te rzeczy, o których rozmawiamy, czyli pozostawianie odpadów budowlanych, odpadów komunalnych czy, czy odpadów samochodowych, jest to rzecz nie nowa. No, tutaj ubolewamy nad tym, staramy się jak gdyby objąć jeszcze, znaczy bardziej jak gdyby częstszymi patrolami te, te rejony miasta, w których stwierdzamy takie, takie historie.
Pozostaje tylko złapać kogoś na gorącym uczynku, a to niemal niemożliwe. Czasami udaje się w śmieciach znaleźć jakiś rachunek i w ten sposób dotrzeć do winowajcy, ale to rzadkość. Aż się prosi, aby w takim miejscu zamontować czasowy monitoring.
Straż Miejska jako formacja nie posiada takich uprawnień ustawowych, są ściśle określone środki techniczne, za pomocą których możemy ujawniać wykroczenia, no, taki sprzęt nie jest nam dostępny.
A to ulica Bielańska, wjazd do Legnickiego Parku. Góra śmieci tworzy się tutaj od dłuższego czasu. W tym sezonie Straż Miejska nałożyła cztery mandaty, a kilkanaście spraw swój finał znalazło w sądzie.
Nadal pozostajemy w temacie śmieci, ale teraz o tym dobrym przykładzie. Nauczyciele i dzieci ze szkoły podstawowej numer cztery zachęcają do wzięcia udziału w akcji. Jeśli gdzieś w domu zalegają jakieś elektroodpady, to warto je przynieść do szkoły. My będziemy mieć porządek, a uczniowie być może dostaną prezenty.
Szkoła podstawowa numer cztery znana jest ze swojej działalności proekologicznej. Od lat organizowane są przed szkołą jednodniowe zbiórki elektroodpadów.
Natomiast tym razem mamy taką akcję jakby dodatkową, która trwa kilka dni, ponieważ yy, nasza szkoła już kolejny rok z rzędu bierze udział w programie Moje miasto bez elektrośmieci i mamy możliwość otrzymania za zebrane elektroodpady pomocy multimedialne do szkoły.
Dzieci zbierają odpady, uczą się pozytywnych zachowań, a w zamian mogą otrzymać nagrody. Elektrośmieci w szkole już są, ale potrzeba znacznie większych ilości. Co można przynosić?
Telefon, faks, radio samochodowe i wielki monitor.
Można przynieść y, stary telefon komórkowy, na przykład stary telewizor.
Można przynieść telefon, dopiekacz.
Telewizor, tablety i różne takie odpady. Można przynieść tam niepotrzebne, wiele niepotrzebnych rzeczy, takie jak lodówki, pralki, kuchenki.
Komputery, drukarki stare, jakieś zepsute mikrofalówki, piekarniki.
Na pewno warto, tak więc zachęcamy do udziału w akcji. Zużyte sprzęty przynosić można do szkoły podstawowej numer cztery do soboty, czyli piętnastego marca w godzinach od ósmej do piętnastej.
Stańczyk laureatem dziennikarskiej nagrody Satyrykonu. Po niezwykłych zwrotach akcji jury składające się z przedstawicieli legnickich mediów wybrało pracę Kultura masowa.
Prace przedstawiające kulturę masową oraz walkę o stołki od początku były faworytami. Po pierwszej turze głosowania był remis pięć do pięciu. Sytuacja niespotykana. Do tej pory dziennikarzom udawało się jednogłośnie podjąć decyzję. Przewodnicząca jury Joanna Michalak zadecydowała. Nagroda trafi do Pawła Stańczyka z Jawora.
Z legnickiego szpitala wychodzą kolejne osoby, które walczyły ze świńską grypą. Wygląda na to, że sytuacja jest opanowana i to co najgorsze już za nami. Oddział hematologiczny jest jednak nadal zamknięty.
Przypomnijmy, że z powodu zarażenia wirusem A H jeden N jeden w legnickim szpitalu zmarły trzy osoby. W sumie zarażonych świńską grypą było dziewięciu pacjentów. Jak się okazało, źródłem choroby był pierwszy pacjent, który zmarł.
Okazało się, że jeden z pacjentów właśnie hematologicznych trafił z tą grypą na oddział, a ponieważ ci pacjenci mają bardzo słabą odporność, w związku z tym też tak to inni się zarazili.
Pacjenci sukcesywnie wypisywani są do domu, ale oddział dla bezpieczeństwa jest jeszcze zamknięty.
Oddział jest jeszcze zamknięty, dopóki tam leżą pacjenci z podejrzeniem tej grypy, czy stwierdzoną tą grypą, żeby innych nie zarażać. Pacjenci są odsyłani na oddział hematologiczny do Wrocławia, bądź u nas na oddziale internistycznym są leczeni. Oczywiście konsultowani przez hematologów, no ale mamy nadzieję, że sytuacja już się na tyle poprawia, że w niedługim czasie nie powinno być już żadnego problemu.
Jest szansa, że wszystkie chore osoby zostaną wypisane do domu już pod koniec tego tygodnia. Wtedy szpital rozpocznie dezynfekcję pomieszczeń i w przyszłym tygodniu oddział hematologiczny zostanie otwarty dla wszystkich pacjentów. Zawodnicy Legnickiego Klubu Karate Shotokan Tora zajęli na zawodach w Zawadzkiem ósme miejsce. Zespół w dwudziestym turnieju karate W K F zdobył siedemnaście medali, jeden złoty, cztery srebrne i dwanaście brązowych. W zawodach wziął udział trzystu siedemdziesięciu zawodników z dwudziestu ośmiu klubów. Dwie legniczanki postanowiły wziąć sprawy w swoje ręce i otworzyć własny biznes. Po trzydziestu latach pracy na etacie otworzyły przychodnię. Pani Basia jest specjalistą rehabilitacji, w zawodzie pracuje od trzydziestu lat. Wraz z koleżanką postanowiły otworzyć własną przychodnię.
Uważałyśmy, że w tej okolicy, w okolicy ulicy Rzeczypospolitej nie ma przychodni, a potrzeby mieszkańców są duże. Najbliższa przychodnia to jest centrum Legnicy, jak osiedle również Kopernika. I wychodzi, wychodząc naprzeciw potrzebom pacjentów, uważałyśmy, że to miejsce będzie odpowiednie.
Ja jestem pełen podziwu, dlatego że ja bardziej skupiam się na pracy i w, aż mi ciężko myśleć nawet o załatwianiu tych wszystkich formalności, przez jakie trzeba przejść w związku z tworzeniem nowej placówki medycznej.
Wcześniej mieszkańcy osiedla musieli jeździć do lekarza w centrum miasta, teraz przychodnie mają pod nosem.
Mieszkamy tutaj tak naprawdę vis-a-vis na tym osiedlu, które jest obok, także, także no jest to najlepsze rozwiązanie, blisko.
W przychodni zatrudnieni są lekarze interniści, pediatrzy, a także pielęgniarki i położne. W najbliższym czasie powstanie tu również gabinet rehabilitacji.
Zamierzamy otworzyć gabinet rehabilitacji z gabinetem fizykoterapii, kinezyterapii i hydroterapii.
Przychodnia działa od dziesiątego marca. Do czternastego marca przedłużono termin składania kandydatur do Młodzieżowej Rady Miejskiej. Młodzi ludzie mają kilka pomysłów, co można poprawić w małej ojczyźnie, aby ich rówieśnikom żyło się lepiej.
Kandydat musi najpierw złożyć listę poparcia, która zawiera tyle podpisów, ilu jest uczniów w jego klasie plus jeden. Później trwa szkolna kampania wyborcza i dwudziestego siódmego marca poznamy jej efekty.
To jest kwestia względna. Każdy może robić kampanię, jaką, jaka mu się podoba. To jest, no i na jaką pozwoli szkoła, tak? Czyli mo- mogą być debaty, mogą być y, plakaty, filmy, można wideoklipy właśnie jakieś nagrywać dla siebie, no można wszystko robić. Tak?
Gabriela Stelmach i Przemysław Bitkowski już działają w Młodzieżowym Sejmiku Województwa. Dla nich tego typu inicjatywy to forma pokazania władzom świeżego spojrzenia na świat.
Młodzież na pewno chce, żeby zauważyć, żeby, żeby jej zauważono, żeby zauważono, że ma swoje potrzeby, ma pomysły i realizacja takich pomysłów, e, że tak powiem, odbywa się e, często wykluczając młodzież z tego. Gdy załóżmy jest jakiś budżet, jest wykorzystywany, oczywiście, no to jest e, normalne, aczkolwiek młodzież chce podsunąć swoje pomysły e, i powiedzieć, czego tak naprawdę oczekujemy, no bo żyjemy tutaj i korzystamy z tych rzeczy na co dzień.
Teraz wśród swoich kolegów w Legnicy chcą zaszczepić myśl o demokracji.
No są takie burze mózgu, są komisje, są projekty, które można realizować wspólnie, aczkolwiek y, nikt nikomu nie narzuca swoich, swoich pomysłów i nikt nikomu nie narzuca y, pewnych działań. Oczywiście każdy musi reprezentować Młodzieżową Radę Miejską w sposób, y, no w pewien sposób, aczkolwiek nie ma narzucanego jakiegoś y, rygoru czy czegoś w tym rodzaju.
Po pierwszych konsultacjach w sejmiku i rozmowach z kolegami mają swoje spostrzeżenia i wiedzą, co chcą zrobić.
Bardziej jeśli chodzi o, taki, o, o formę spędzania wolnego czasu, gdyż właśnie ta pierwsza konferencja, która się odbyła, e, właśnie dotyczyła czasu, jaki spędza młodzież, gdzie spędza i w jakiej formie. Więc myślę, że raczej to bardziej będę ruszała.
Młodzi ludzie mają wiele do powiedzenia. Ważne jest też to, aby władze dostrzegły ich głos. Bo przecież każdy, nawet prezydent, był kiedyś młody. A pomagając realizować marzenia młodzieży, rozwiązujemy problemy nas samych i naszych przyszłych pokoleń.
Czy wiesz, o ile centymetrów odchylona jest krzywa wieża w Pizie? Między innymi odpowiedzi na takie pytania mogły uzyskać dzieci z przedszkola numer cztery. Trwa tam Tydzień Europejski. Dzieci poznają kulturę, języki, geografię i historię czterech krajów, a wszystko to przekazane w formie zabawy.
Choć Tydzień Europejski trwa w przedszkolu od poniedziałku do piątku, to jednak dzisiaj był dzień wyjątkowy. Cztery grupy przedszkolaków przebrały się w stroje charakterystyczne dla poszczególnych krajów i przywitały się nawzajem w czterech językach.
Historia Tygodnia Europejskiego u nas zaczęła się parę lat temu, od kiedy wprowadziliśmy w przedszkolu język francuski. No i w sumie od tego się zaczęło. Dzieci co roku poznają kulturę kilku krajów wybranych.
Tym razem Niemcy, Hiszpania, Włochy i Wielka Brytania. Podpytujemy, gdzie maluchy najchętniej wybrałyby się w podróż.
Do Anglii. Paryża. Japonii. Do Anglii.
A dlaczego do Anglii?
No bo... Bo ja lubię Anglię.
O jakim kraju marzysz? Gdzie chciałabyś pojechać?
Eee, do Francji.
Oprócz planów podróży były także popisy artystyczne.
Dzieci na plastyce, i na muzyce, i na wszelkich zajęciach, jakie tylko możliwe, poznają kulturę, muzykę, osiągnięcia, tradycje, poznają ciekawostki, kuchnię.
A skoro o kuchni mowa, to sprawdźmy, co będzie na obiad.
Dzisiaj serwujemy dzieciom kuchnię hiszpańską. Mają paellę,
Zapach wydaje się całkiem przyjemny. Cóż to takiego?
ryż, papryka, pomidory i mięso drobiowe.
Wracamy do przedszkolaków. A z czym ci się Niemcy kojarzą? Jak myślisz? Co to jest za kraj? No, ktoś wie? Ktoś wie? No.
Z Polską.
Niemcy ci się z, ko- z Polską kojarzą? Dlaczego?
Bo, bo, bo między są blisko Polski.
Jak widać, całe przedszkole żyje tygodniem europejskim.
No, dla nas to jest też wyzwanie. Panie kucharki się przygotowują, szukamy w internecie, po książkach typowych dań z danego kraju i staramy się dzieciom no, trochę przerobić tak, żeby mogły sobie zjeść, ale odzwierciedlić oryginalną potrawę.
A rodzice mogą zabrać kartkę z przepisami i razem z dziećmi rozpocząć kulinarną podróż po Europie.
Zakończyła się zimowa edycja akcji Nie bądź jeleń, weź paragon. Latem głogowscy urzędnicy skontrolowali blisko osiemset punktów i ukarali mandatem pięćdziesięciu nieuczciwych przedsiębiorców. Sprawdzamy, czy przyniosło to jakiś efekt.
Obserwowaliśmy takie sytuacje, kiedy mm, tych nagannych zachowań podatników było zdecydowanie mniej, ale zdarzyły się niestety również sytuacje, kiedy te mandaty trzeba było wręczyć z racji tego, że sprzedaż na kasie nie była rejestrowana. Także pewien oddźwięk po wcześniejszej akcji jest, no ale nie zadowala nas jeszcze to w pełni tak, jak to powinno być faktycznie zgodnie z przepisami robione.
Podczas zimowej edycji akcji skontrolowano około pięćset osiemdziesiąt punktów, w dwudziestu pięciu z nich wykryto uchybienia. Nieuczciwych przedsiębiorców ukarano mandatami w wysokości od stu siedemdziesięciu do trzystu złotych.
A niestety zdarzyło się, że w odniesieniu do dwóch podmiotów dwukrotnie, a nawet trzykrotnie w tym samym punkcie dawaliśmy mandat. Także no nie,
Czyli nawet ten mandat, mandat nie jest odpowiednią przestrogą, może one są za niskie.
<laughs> nie wiem, ch- chyba, chyba tak, ale wydaje mi się, że to jest jednak polityka prowadzona przez tego przedsiębiorcę, że bardziej się opłaca nie wykazywać wszystkich obrotów i nie dawać do opodatkowania całych przychodów, aniżeli ten mandat, który jest, jak wydaje się, zbyt mało dotkliwy. No, ustawa jednak karna skarbowa pewne ograniczenia narzuca. No i tutaj nasze zachowanie jest no, adekwatne do brzmienia przepisów. Także takie, jakie mamy przepisy, takie stosujemy.
Zimowa akcja się zakończyła, ale to nie znaczy, że nieuczciwi przedsiębiorcy mogą odetchnąć.
Z naszej strony działania wobec przedsiębiorców w zakresie weryfikowania obowiązków rejestracji przy użyciu kas fiskalnych mają być prowadzone nadal. Może nie z tak wielkim nasileniem, ale na pewno będzie to przedmiotem naszego zainteresowania. Czyli praca nasza w terenie również będzie polegała na tym, aby no, obserwować, czy ta, te obowiązki są realizowane. A co do samego, samej akcji jako tako, takiej rozumianej, narzuconej z góry, no to na pewno będzie to się jeszcze działo w okresie letnim.
Kampania adresowana jest także do klientów. Tak naprawdę to oni mogą najbardziej wpłynąć na zmianę postawy przedsiębiorców.
Ze strony społeczeństwa powinien, powinien być nacisk na to, żeby żądać tego paragonu. W sytuacji, kiedy nie otrzymujemy paragonu albo widzimy, że nie jest ta, ta, ta sprzedaż rejestrowana na kasie, powinniśmy się o to upomnieć.
Potrafiłaby się pani upomnieć u takiego przedsiębiorcy o taki paragon?
Tak, jakbym nie dostała, a biorę więcej rzeczy, to owszem, pytam, proszę o paragon i tyle.
To jest prawo podatnika, właściwie klienta do tego, aby ten paragon odebrać. On nie, nie musi go zabrać, nie ma obowiązku, nie jest obligatoryjny.
Nie jest to obligatoryjne.
Natomiast przedsiębiorca ma obowiązek na kasie zarejestrować. A zatem jeżeli nie ma mechanizmu, który nadzoruje, nie, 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 nie przy każdym i chyba nie ma takiej potrzeby, żeby przy każdym stawiać urzędnika, który będzie pilnował, czy ten na kasę zostało coś zarejestrowane, czy nie. To klient powinien być tym narzędziem.
Czasem jest potrzebny, czasem nie, ale no, gdyby go nie było, no to raczej człowiek by coś myślał, że jest nie tak.
Najprawdopodobniej ten podmiot, nie rejestrując czegoś na kasie, wchodzi w szarą strefę. Czyli ten podatek, który jest zawarty w, tym, w tej należności, którą ten przedsiębiorca od nas pobrał, bo przecież pobrał całą kwotę taką, takiej ceny, jaka jest na półce. Ta cena obejmuje zarówno skalkulowany podatek V A T, jak i podatek dochodowy tego przedsiębiorcy. Czyli jeżeli ten klient nie otrzyma paragonu, sprzedaż nie zostanie zarejestrowana na kasie, to ten obrót jest ukrywany przed opodatkowaniem w całości. Czyli te pieniądze, które my zapłaciliśmy, one nie wchodzą do budżetu w żaden sposób. Te pieniądze są zabierane do prywatnej kieszeni przedsiębiorcy. I tak klient powinien myśleć takimi kategoriami.
Na dzisiaj to już wszystkie informacje po serwisie. Zapraszam Państwa na prognozę pogody, a tuż po niej na ciekawostki kulturalne i przypominam, że mogą nas Państwo oglądać na naszej stronie internetowej w w w kropka dami t v kropka p l. Zapraszam. Do zobaczenia.